6 czerwca. Jestem przy naszym skrzyżowaniu na Ursynowie, gdzie dzięki suszy mamy takie widoki. Zrobię zbliżenie. Tak wygląda niekoszony trawnik u nas, gdzie się rozpanoszyły różne takie kwiaty, których zwykle nie ma. Są kwiaty polne, różne chwasty, które są niesamowicie przecudowne w kolorze. Ich nie byłoby tutaj, gdyby były koszone jak zwykle trawniki o zwykłej porze. Nie miałyby żadnej szansy. Natomiast teraz proszę zobaczyć, jak to wygląda. To jest po prostu cud. Wchodzę tutaj jeszcze bliżej. Trochę się tutaj gibnął telefon. No przecież to jest poezja, coś kapitalnego. To jest żmijowiec. Prześliczny, prześliczny, cudowny i w kolorze, i w tej swojej wielkości. No po prostu korzysta tutaj z warunków. Tylko że myślę, że lada moment jednak będzie koszenie i będzie bye bye żmijowce. Póki co <laughs> cieszę się i raduję nimi. Cudowności.